Witam.
Es un gran reto. No tenía idea la cantidad de dificultades que tiene una persona cuando tiene alguna deficiencia de orden físico con estas características en silla de ruedas aún más.
Zostałem zmuszony, żeby coś Państwu przekazać i nie są to dobre wieści. Musicie się przygotować na to, że emisja Chamstwa Bez Granic powoli dobiega końca.
He tenido que eliminar muchos aspectos del mundo de la expresividad para poder enfrentar este nuevo personaje.
Obecny sezon nie będzie miał czterech odcinków jak zawsze. Tylko trochę więcej. Może pięć albo sześć.
Martín Acevedo es el abuelo en esta familia, tal vez el pensamiento más claro, más lúcido de la familia.
Potem nastąpi finał. Miałem nie mówić wiele o samym finale, ale będzie to najdłuższy odcinek w historii. Jego długość powinna zrekompensować ten rychły koniec.
Es el hombre que lleva la experiencia y esa experiencia es capaz de brindarla. Pero también eh, es una gente que combate, eh, que es muy activa, es muy alegre, es muy optimista, ama la vida y se lo transmite a sus nietos.
Trochę mi przykro, ale tak zostało postanowione. Prawdopodobnie ten sezon skończy się jeszcze w tym roku. Choć nic nie obiecuję.
Y quisiera que su hija fuera de otra manera.
A finał raczej na sto procent będzie miał premierę w dwa tysiące dwudziestym roku.
Martín va a ser un personaje que va a, a dar mucho de qué hablar, realmente. Su pensamiento creo que es un personaje totalmente contemporáneo, que lleva un mensaje muy directo para este
Myślę, że ładna data na zakończenie tej historii. Nie płaczcie i się nie martwcie. Jest na co czekać.
público de ahora, para los jóvenes, para todos. Y voy a poder tener la posibilidad de hablar de la tercera edad, que, que es un tema tan atractivo para las necesidades actuales de la, del hombre actual y de, y de la vida actual.
A potem do usranej śmierci można oglądać wszystkie odcinki od nowa. Co sam zamierzam. Dziękuję za uwagę. Żegnam, muszę do kibla.